W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami.
I z duchem twoim.
Przeprośmy Boga za nasze grzechy, abyśmy mogli godnie uczestniczyć w tej najświętszej ofierze składanej Bogu w intencji całej naszej Ojczyzny, dziękując Bogu za wolność. Modlimy się szczególnie za tych, którzy walczyli za tą wolność. Wspominamy tradycyjnie w Bazylice Mariackiej zawsze 1 sierpnia tych, którzy zginęli w Powstaniu Warszawskim, w II wojnie światowej, w okresie komunizmu, za wolność ojczyzny. Módlmy się, by ojczyzna była jedna, byśmy ją kochali, byśmy byli dla siebie braćmi.
Tyś wielką chlubą naszego narodu. Naszego narodu. Błogosławiona jesteś, córko, przez Boga Najwyższego pomiędzy wszystkimi Niewiast na ziemi. I niech będzie błogosławiony Pan Bóg, Stwórca nieba i ziemi.
Chylę głowę przed powstańcami, którzy w walce nie szczędzili krwi własnego życia dla ojczyzny. Choć w ostatecznym rozrachunku z powodu braku odpowiednich środków i z powodu zewnętrznych uwarunkowań ponieśli oni militarną klęskę, ich czyn na zawsze w narodowej pamięci pozostaną jako najwyższy wyraz patriotyzmu. Tak napisał Ojciec Święty Jan Paweł II do prezydenta Warszawy Lecha Kaczyńskiego. Te zewnętrzne uwarunkowania to były takie, że Stalin miał w planie zająć Warszawę i czekał, aż się ona wykrwawi i legnie w gruzach, grzebiąc kwiat patriotycznej młodzieży, dzięki czemu łatwiej będzie mógł po wojnie skomunizować Polskę. W 1944 roku Warszawa krwawiła, tragicznie wołając o pomoc. Ale nikt tego wołania nie usłyszał. Przeciwnie, czekano, czekano, aż Polska wyda śmiertelny ostatni oddech. A śmierć kosiła najpiękniejsze polskie kłosy. Chłopcy Warszawy z butelkami benzyny rzucali się na czołgi. Chłopcy z batalionów Zośka czy Parasol bronili palącego się kościoła sióstr Sakramentu. Bronili figury Chrystusa. Walczyli o każdy dom.
Walczyli zakatowanych w obozach rodziców. Walczyli za ojczyznę. Drodzy bracia i siostry, wy, kombatanci AK, wy wyklęci przez Polskę Ludową za to, że walczyliście w obronie ojczyzny, i wy wszyscy obecni, którzy tu dzisiaj jesteście przez swoją obecność, dajecie wyraz swojemu patriotyzmu, wyraz pamięci o tych, którzy walczyli. Drodzy bracia kombatanci AK Okręgu Małopolskiego, chwała wam! Chwała za to, że o tych rocznicach pamiętacie i te rocznice uroczyście staracie się obchodzić.
1 sierpień, dzień krwawy, powstał naród Warszawy i stolicę Polski. I zatknęli na takie barykady i gmachy biało-czerwonych sztandarów jak las. Bo jaka rozkosz się w sercu rozkwita.
To u mnie to w ogóle wszystkie książki, pomimo że była, to było.
Trzeba obejść przez niebo swoim worem zdobyto i
Ten właściwie, co wam sprzedawał, nie?
Był za linią dekowniki, intendentura, różne obrzyki, gotują zupę, czarną kawę i tym sposobem walczą za sprawę. Hej! Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, pręż swój młody duch, pracując za dwóch. Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, pręż swój młody duch, jak stal.
Rzucić na nie, by swoje życie jak przeszkodę móc przeskoczyć, bo przysięgaliśmy na orła i na krzyż, na dwa kolory, te najświętsze w Polsce barwy, na czystą biel i na gorącą czerwień krwi, na wolność żywych i na wieczną chwałę zmarłych. I zwyciężymy, gdy zwycięstwo dasz nam, Panie.
Taki to na to czerwone.
Przyjmiemy klęskę, jeśli taka Twoja wola. Tylko daj w godzinie próby nam wytrwanie. Gdy upadniemy, zawsze pozwól powstać z kolan, bo przysięgaliśmy na orła i na krzyż, na dwa kolory, te najświętsze w Polsce barwy, na czystą biel i na gorącą czerwień krwi, na wolność żywych i na wieczną chwałę zmarłych.
Powstanie Warszawskie nie było powstaniem zwycięskim, ale tak jak powstanie styczniowe czy listopadowe stanowi milowy krok w historii Polski. Wydarzenie, bez którego nie byłoby współczesnej historii Polski. Kraków jest miastem historycznym. Królewski Kraków musi pamiętać o wszystkich wydarzeniach, tych najważniejszych szczególnie. Dlatego samorząd miasta Krakowa zdecydował, że w Krakowie, w bardzo szanownym miejscu między Wawelem a Skałką, powstanie pomnik Armii Krajowej. Mam nadzieję, że któryś z kolejnych uroczystości związanych z Powstaniem Warszawskim także tam pod pomnikiem Armii Krajowej będzie się odbywało. Królewski Kraków musi pamiętać o bohaterach, chce pamiętać o bohaterach, będzie czcił bohaterów Polski podziemnej. Cześć im i chwała.
Moi drodzy, byłoby niedobrze, gdybyśmy w tym miejscu nie wspomnieli bohaterstwa najmłodszych uczestników Powstania Warszawskiego. Posłuchajcie Państwo, jak mały Ryś, członek Szarych Szeregów, pisał z barykad Warszawy do swojej mamusi.
Mamusiu, mamusiu, piszę do ciebie i papier całuję, co do was pójdzie. I tak, tak żaluję, że się już z wami pożegnać nie mogę. Pójdę, matuś, już w daleką drogę. Rankiem mnie kula śmiertelnie zraniła, lecz dla Warszawy to ciężką nie była. Przecież w obronie Warszawy zadana nie może boleć największa rana. Boli, mamusiu, w piersi bardzo boli, ale Warszawa nie będzie w niewoli i cała nasza Polska będzie wolna. Więc nie na darmo ta praca mozolna, ta praca dziatwy, co zręcznie sobie poczynała, a wszystkim ludziom tak się podobała dzieci odwaga, że nam małe dłonie błogosławiły na polskim zagonie. A kiedy z wiosenką odnajdzie się, matuś, mogiłka moja, niechaj łezka dla ciebie, matuś, nie będzie gorzką. Postawisz, matuś, mi krzyżyk brzozowy, wietrzyk powieje nań świeży majowy, śliczne różowe zaświeci słoneczko, to nie płacz wtedy, najdroższa mateczko, lecz powiedz z dumą, mamusiu jedyna, nie jedna Polka dała Polsce syna.
Czy ty widzisz mą Polskę? Czy ją widzisz, Boże? Kantorowe pomniki miast kościołów stoją. Rosną mury Bachusa ku chwale opojom, którzy nędzny swój żywot wiodą na bezdroże. Czy ty widzisz mą Polskę? Czy ją widzisz, Boże? Ludzi, którzy ojczyznę ukochać się boją. Rany w sercach po kłamstwach nieprędko się goją. Bliższy im w godle brechacz niż herbowy orzeł. Cóż ta Polska jest winna?
Znów w niewolę wzięta? Spojrzyj, Boże, łaskawie, a nie znajdziesz winy. Spojrzyj, Boże, na Polskę i rozerwij pęta, które na ręce matki nałożyły syny. Niechaj jej łzy żywiczne zmienią się w bursztyny i w bursztynie zostaną, by matkę pamiętać.
Serdecznie dziękuję naszym członkom nadzwyczajnym, pani Halinie, ale także panu Edwardowi za te piękne, wzruszające wiersze.
Prezentuj broń!
Chciała pani parę. Proszę Państwa, teraz proszę o złożenie kwiatów przez Światowy Związek Żołnierzy Armii Krajowej, Zarząd Główny reprezentowany przez pana wiceprezesa doktora Kurka i przez Zarząd Małopolski. Proszę o złożenie kwiatów przez dowódcę drugiego Korpusu Krakowskiego, pana generała Wiżewskiego. Imieniem Małopolskiego Sejmiku złoży kwiaty pan przewodniczący Barczyk. Imieniem Rady Miasta Krakowa pan przewodniczący Kośmider. Proszę Państwa, bardzo proszę o złożenie kwiatów, nawet może wcześniej powinni składać powstańcy warszawscy.
Nie dają mi te kartki, ja je w ogóle, wiesz, no skąd ja to mam wiedzieć?
Wojewodę
A ty dowiaduj się, kto następny. Kwiaty będzie składał Związek Sybiraków. Słuchaj, od razu się pytaj się następnych, jak się nazywają.
Instytut Pamięci Narodowej.
Pytaj się, jak się następni nazywają.
Instytut Pamięci Narodowej. Instytut Pamięci Narodowej. Wiesz, ten wczorajszy Korkuć.
I tak. Prosimy przedstawiciela Instytutu Pamięci Narodowej o złożenie kwiatów. Brawo, doktor Korkuć. Kto?
Konsulaty Stany Zjednoczone.
No. Teraz, proszę Państwa, służby dyplomatyczne, konsulowie, po kolei proszę łaskawie składać kwiaty.
Czemu z nami nie? Ci konsulowie. Instytut, muzeum też jest, ale tam ktoś gdzieś.
Towarzystwo Obrony Kresów Zachodnich Polski.
Muzeum.
No to już składaliśmy.
Nie, jeszcze to Muzeum Armii Krajowej.
Proszę Państwa, w tej chwili poproszę o złożenie kwiatów dyrekcji Muzeum Armii Krajowej.
Cała grupa. Tam jeszcze są, ale nie wiem, kto to jest.
Tam jeszcze ktoś.
To oddział Kraków, nie?
Okręg Małopolska, oddział Kraków.
Przepraszam. Czy może jeszcze jedna reprezentacja złożyć kwiaty?
Ale tylko od kogo?
Liga Obrony Suwerenności, pełnomocnik Ligi Obrony Suwerenności. On na samym końcu jest, pokazać sobie, dobrze?
Prosimy Solidarną Polskę o złożenie kwiatów.
W imieniu następnym, w imieniu Krakowskiego Klubu Gazety imienia Janusza.
Prosimy o złożenie kwiatów przez Klub Gazety Polskiej imienia Janusza Kurtyki.
To jeszcze nie teraz, teraz będą Konfederacji Polski Niepodległej.
No i na końcu to porozumienie.
Liga Obrony Suwerenności, nie, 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 nie porozumienie. Teraz KPN-owcy Konfederacji Polski Niepodległej, a na samym końcu tam jest Paweł Kukla z Ligi Obrony Suwerenności. Tam z tyłu jest.
No to dobrze, to jak kolega tak.
No dobrze, to ja to
Prosimy przedstawicieli KPN-u. Z kolegą Krzysztofem Bzdylem. Prosimy o kolegę złożenie kwiatów.
Proszę pana, ja te kwiaty kupiłem.
Panie Janie.
Nie wprowadzaj tam bandytów jakiegoś. Kłamstwa.
Cisza.
I teraz jest
Prosimy Ligę Obrony Suwerenności, pana Kuklę. Proszę Państwa, mam nadzieję, że wszyscy, którzy chcieli uczcić ten dzień kwiatami, już to zrobili. Jeszcze raz serdecznie w imieniu Okręgu Małopolska dziękuję za dzisiejszą uroczystość, taką bezpośrednio, a jednocześnie dziękuję serdecznie pocztom sztandarowym za obecność, za cierpliwość, za siłę, że w tym upale mogli koledzy wytrwać. Dziękuję bardzo.